Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Ja nazywam się Robert Paszkiewicz, odpowiadam za rozwój biznesu w Europie Środkowo-Wschodniej w firmie OVHcloud i zapraszam Państwa dzisiaj, uczestników konferencji Best in Cloud, na prelekcję. Zanim powiemy sobie, obiecałem na dzisiejszym poście LinkedInowym, że powiem trochę o tym, kto korzysta z chmury w Polsce, trochę o danych, no to zacznijmy właśnie od takiego wstępu, dlaczego w ogóle mamy taką sytuację dzisiaj związaną z chmurą, o której za chwilkę będę opowiadał. No, nie ma co ukrywać, rok 2020 to jest istotna zmiana w tym, jak wygląda nasza transformacja cyfrowa. Dlatego, że ona była dosyć liniowa, ale okazało się, że z powodu pandemii koronawirusa nastąpiły według IDC, i to się potwierdza w praktyce w rozmowach z klientami, dwa takie zasadnicze trendy. Albo taki wybuch tej cyfrowej transformacji, albo powrót do podstaw. No i właśnie w ramach powrotu do podstaw IDC wskazuje, że ten rok 2021 to jest rok, kiedy przedsiębiorstwa korzystają z zasobów, które mają, tworzą rozwiązania hybrydowe, łączą posiadane zasoby z tymi dostępnymi u graczy krajowych, lokalnych czy globalnych. Rok 2022 z kolei to jest kwestia wprowadzenia nowych narzędzi, dlatego że musimy bardziej efektywnie konkurować na rynku, w którym jest dzisiaj dużo więcej graczy chmurowych, więc korzystamy z rozwiązań takich jak sztuczna inteligencja, uczenie maszynowe i tak dalej. No i rok 2023 to jest moment, w którym będą też również działy się takie obszary jak unifikacja pewnych wdrożonych rozwiązań, stosowanie systemów, które będą pomagały nam działać. Ta cyfryzacja biznesów stała się priorytetem dla bardzo, bardzo wielu organizacji. Takim sektorem, który wydaje się najbardziej zauważalnie z perspektywy konsumenta odczuł tą kwestię cyfryzacji, to jest właśnie sektor FMCG, dlatego że pojawiło się wiele inicjatyw. Pierwszy raz, kiedy firmy rozpoczęły współpracę czy to z dostawcami, czy to same wprowadziły swoją możliwość dowozu. W przypadku zakupów spożywczych, w przypadku chemii, kosmetyków, tego wcześniej nie było. Ta pandemia odwróciła, można powiedzieć, sytuację. Wyszliśmy z tej strefy komfortu naszych standardowych zakupów i weszliśmy do strefy wpływów. Ja do tego dodaję zwykle do strefy wpływów technologii. Ale żeby sprostać wymaganiom technologicznym, To jest jedna kwestia. Natomiast pytanie brzmi, na co jeszcze należy się przygotować oprócz samej technologii w kontekście rozwiązań chmurowych. No i tutaj należy zwrócić uwagę również na aspekty związane z bezpieczeństwem przechowywania informacji, tak zwanym data sovereignty. I mamy takie trzy punkty, o których chciałem Państwu powiedzieć. Po pierwsze, to jest zgodność z GDPR-em, czyli naszym polskim RODO. To jest wciąż temat bardzo gorący, istotny i charakterystyczny dla Europy i dla Europejczyków, dlatego że te wartości związane z ochroną danych osobowych, zasady, na których my działamy, są bardzo istotne. Drugim punktem, o którym chciałem Państwu powiedzieć, to jest Stowarzyszenie Gaia X, czyli inicjatywa w tej chwili już kilkuset organizacji z Europy i nie tylko, którzy chcą wprowadzać usługi ze specjalnymi oznaczeniami, które są zgodne z tymi wartościami europejskimi, które to stowarzyszenie będzie wypracowywało. I mamy też również pierwszego członka z Poznania, firmę, która uczestniczy w tym projekcie, z czego bardzo się cieszę. I takim trzecim punktem, na który też zwracamy uwagę, to jest kwestia lokalizacji danych, czyli to, czy te serwery, czy te usługi chmurowe, bo na koniec dnia każda usługa chmurowa jest gdzieś fizycznie zapisana, ona może być w wielu lokalizacjach, ale jakiś nośnik musi się znaleźć. Czy to się znajduje właśnie na terenie Unii Europejskiej, czy też w innym miejscu i coraz więcej zapytań przetargowych też zwraca na to uwagę. No dobrze, to są takie punkty teoretyczne, ale jak mówią badania. Obiecałem swoim czytelnikom, że powiem o najnowszym raporcie KPMG we Francji. No i właśnie, widzicie Państwo na lewej części, na tym wykresie kołowym, że prawie 90% firm, które uczestniczyło w tym badaniu, powiedziała, że dla nich bardzo istotnym jest kwestia suwerenności danych. I co to dla nich jest? To znaczy, co dla nich oznacza ta suwerenność danych? No oczywiście oni mówią o tej lokalizacji danych i GDPR-ze, to są takie dwa najczęściej pojawiające się odpowiedzi, ale chciałem zwrócić Państwa uwagę na dwa inne punkty. Dlatego, że 33% już ankietowanych zwraca uwagę na to, gdzie znajduje się siedziba spółki matki, a aż 7%, niektórzy powiedzą, że tylko, ale ja powiem aż 7% zwraca uwagę, czy do danych jest dostęp fizyczny spoza terenu Unii Europejskiej. I mogę powiedzieć, że w mojej ocenie, na bazie tych naszych rozmów z klientami, które my prowadzimy, ten odsetek będzie tylko rósł. I to pokazuje, jakimi wartościami cechujemy się w Europie. No właśnie, mamy rynek europejski, ale jak ten rynek europejski rośnie? Tutaj widzą Państwo dane z raportu IDC. Dużo kulek, dużo informacji na temat tego, jak rósł poprzedni rok, jak rosła chmura w Europie. No i na tym wykresie mamy tylko dwóch graczy z Europy. Mamy OVHcloud i mamy SAP.
A pozostałe wzrosty to są wzrosty graczy europejskich. I chciałem, graczy z innych regionów świata, przepraszam. I teraz chciałem wrócić do tego badania KPMG we Francji, dlatego że ono pokazuje, jak wygląda rynek podziału wykorzystania graczy międzynarodowych w kontekście rynku europejskiego, czyli jak wygląda deklarowany i badany podział klientów, przepraszam, nie klientów, tylko dostawców usług chmurowych, z których korzystają firmy w Europie. No i tutaj widzimy zasadniczą dominantę graczy z hyperscalerów z Ameryki. Natomiast to, co cieszy, to to, że pojawiają się również gracze i to wysoko OVHcloud na piątym miejscu wśród respondentów, którzy wskazali, z jakich graczy cloudowych korzystają ich firmy w Europie. Jeśli chcieliby Państwo wiedzieć, jak to wygląda jeszcze na grafach w kontekście podziału chmury publicznej i prywatnej, to mam takie dwie przygotowane właśnie grafy. Po lewej stronie raport firmy Forrester, który uznaje OVHcloud jako lidera chmury prywatnej i po prawej stronie jest to IDC MarketScape, czyli cały rynek chmury publicznej światowy i tam jeden, jedyny gracz z Europy wskazany, czyli właśnie OVHcloud na tym grafie. Jaka chcemy, żeby była ta chmura europejska? Przede wszystkim chcemy, żeby była prosta. Chcemy, żeby była dostępna dla każdego użytkownika, dla każdego klienta z całego świata, który chciałby z niej móc skorzystać. Ona ma być dostępna lokalnie. Ona ma odpowiadać na lokalne potrzeby związane z ochroną danych, związane z przechowywaniem danych. Ma być łatwo dostępna i łatwo przeliczalna w kontekście kosztów. Ma być dostępna dla klienta, który chciałby zmienić tego dostawcę, tak, żeby ta umowa długoterminowa nie była jakimś obciążeniem, żeby technologia, z której klient korzysta, nie okazała się tak zwanym vendor lock-inem, czyli uniemożliwieniem wyjścia z takiego rozwiązania i zmiany dostawcy usług chmurowych. No i wreszcie cenimy sobie bardzo mocno transparentność. Chcemy, żeby klienci jasno i wyraźnie wiedzieli, z jakich usług mogą korzystać, jaka jest ich wartość. Bardzo istotny dla nas, ale myślę, że też dla wielu firm w Europie jest to istotny temat, to jest kwestia ochrony środowiska. My już od 2004 roku w naszych centrach danych stosujemy chłodzenie cieczą, dzięki czemu mamy możliwość uzyskania bardzo wysokiej efektywności energetycznej, czyli potrzebujemy mało energii do tego, żeby wychłodzić to centrum danych w stosunku do tego, ile te serwery, które pracują w tym centrum danych, są Potrzebują mocy. I to jest nasza autorska technologia, nasza własna myśl inżynieryjna, którą rozwijamy. I w zasadzie można powiedzieć, że wyprzedziliśmy czas, dlatego że w tej chwili na właśnie terenie Unii Europejskiej dzieją się rozmowy, prowadzone są debaty, jak rozwijać system chłodzenia, jak odpowiadać na ten wątek związany z ekologią, z recyklingiem serwerów i tak dalej. I drugą ważną rzeczą, którą chcę powiedzieć, to jest kwestia tego, jak w Europie widzimy rozwój chmury, rozwój usług. My chcemy działać w ramach ekosystemu. Chcemy nie tylko sami wszystko dostarczać, ale chcemy korzystać z naszych partnerów, z rozwiązań startupów, z organizacji takich jak Open Trusted Cloud, z marketplace'ów, po to, żeby wspólnie z naszymi firmami, kooperantami, partnerami rozwijać usługi chmurowe, a nie budować wszystkiego w ramach własnego ekosystemu. No i tutaj taki pierwszy przykład firmy, z którą współpracujemy, która podkreśla właśnie w swoich komunikatach, w wywiadzie, że chodzi też o wzajemną inspirację. Chodzi o to, żeby to, co razem robimy, przekładało się na dobrą współpracę, żebyśmy się wzajemnie od siebie uczyli, po to, żeby nasz biznes wspólnie rósł, żeby to zaufanie było czymś więcej niż tylko kwestia dostawcy i klient, żeby to było też związane z wartościami, jakie cechują różne firmy. Rok pandemii to jest również czas, kiedy zdecydowanie zwiększyła się ilość eventów online'owych, zresztą przykład dzisiejszego naszego spotkania. I tutaj na wykresie widzą Państwo, jak rosło zapotrzebowanie w różnych krajach europejskich głównie, jeśli chodzi o webinaria. I ClickMeeting z kolei też musiał odpowiedzieć na te potrzeby związane z pandemią koronawirusa z uwagi na istotny, znaczący wzrost ruchu w ramach ich usług chmurowych i to była jedna potrzeba, ale druga potrzeba to było to, że właśnie ich klienci końcowi zaczęli pytać, a gdzie przechowywane są te dane, które my wykorzystujemy do współpracy z wami podczas webinariów, gdzie one są przechowywane, czy one są w Europie, czy one są poza Europą, jaki to jest dostawca cloudowy. No i tak właśnie doszliśmy do porozumienia i ClickMeeting jest dzisiaj członkiem organizacji Open Trusted Cloud i jednocześnie klientem OVHcloud, pomagając, myślę, wielu z Państwa w prowadzeniu własnych webinariów, więc jeśli korzystacie Państwo z systemu ClickMeeting, to jednocześnie korzystacie z usług OVHcloud. Innym przykładem firmy, która również miała no, zwiększone zapotrzebowanie na rozwiązania, jest sektor edukacyjny i przykład Nowej Ery, która z kolei zdecydowała się na wykorzystanie rozwiązania Hosted Private Cloud opartego o technologię VMware, hostowanego w centrum danych w Polsce. Oni dobrze znali też tą technologię, więc szukali rozwiązania, które spowoduje, że nie będą musieli na nowo tego VMware'a się uczyć, czy jakiejś innej nowej technologii, a jednocześnie bardzo cenią sobie właśnie kwestię ekologii, kwestię elastyczności i odpowiedniego stosunku ceny do jakości. No i właśnie, To, co było powiedziane również w badaniu IDC, to to, że rynek oczekuje nie tylko jednego rozwiązania, jak na przykład chmura publiczna, ale chce dokonywać różnych łączeń, tak zwanej chmury hybrydowej, dzielić rozwiązania zgodnie z tym zapotrzebowaniem w danym momencie oraz można powiedzieć w ramach danej potrzeby. No i to jest właśnie nasza odpowiedź od bare metalu przez chmurę publiczną, hybrydową, usługi webowe i usługi zarządzane, PaaS-owe, które chcemy dostarczać klientom w sposób kompleksowy. I taka też jest ich finalna potrzeba, to znaczy klienci chcą w przypadku na przykład promocji marketingowych móc skalować infrastrukturę taką bazową za pomocą instancji public cloudowych po to, żeby płacić tylko za wykorzystane zasoby. I przykładem takiej firmy, która korzysta z takiego rozwiązania w OVHcloud, jest GOG.com. Podobnie to wygląda w sektorze e-commerce, w retailu. Ja już wspominałem o Modivo dzisiaj w trakcie prezentacji. No ale właśnie, każda akcja typu Black Friday, Cyber Monday to są te momenty, w których ten retail, e-commerce ma dużo większe zapotrzebowanie z uwagi na to, że w tym momencie no, jest większa ilość kupujących, chętnych do odwiedzenia naszej strony, zapełnienia koszyka i wybrania towaru w jakiejś okazyjnej cenie. I tutaj również dobrą odpowiedzią jest wykorzystanie chmury publicznej, która pozwala uruchomić zasoby wymagane tylko na jakiś określony moment w czasie i zapłacić za wykorzystane zasoby. Pamiętając o rozwiązaniach chmurowych, nie możemy zapominać również o często bardzo wymagających użytkownikach, którzy mają specyficzne wymagania. I takim krokiem, w którą stronę OVHcloud chce pójść, to jest między innymi tworzenie storage'ów taśmowych, współpraca z IBM-em i firmą Atempo. To jest umożliwienie korzystania z systemów Google Anthos w ramach centrów danych OVHcloud. To jest umowa z T-Systems na rozwiązanie Data Center as a Service, czyli infrastruktura, rozwiązania serwerowe i okołoserwerowe od OVHcloud i budynek centrum danych T-Systems. To jest wreszcie niedawno ogłoszone partnerstwo z MongoDB, czyli NoSQL Database, który jest dostępny w modelu abonamentowym, w modelu chmurowym, również hostowany w europejskich centrach danych. No i to jest kwestia też również tej hybrydy, o której już dzisiaj powiedziałem, czyli przykład firmy, która zajmuje się wyszukiwaniem i sprzedażą biletów lotniczych czy też transportu kolejowego, która korzysta właśnie z różnych dostawców chmury, korzysta z naszego globalnego partnerstwa z firmą Megaport i może dzięki temu bezpiecznie łączyć zasoby dwóch dostawców chmury po to, żeby ich infrastruktura działała stabilnie w ramach ich oczekiwań, potrzeb i wzrastającego ruchu.
Ten 2004 rok jest istotny z dwóch powodów dla OVHcloud. Po pierwsze dlatego, że wtedy wdrożyliśmy ten system chłodzenia cieczą, ale także dlatego, że wtedy powstało biuro OVHcloud w Polsce, we Wrocławiu, jako pierwsze po Francji założone przez założyciela Polaka Oktawa Klabę. I pamiętajmy o tym, dlaczego wybieramy technologie chmurowe. W naszym badaniu z lutego zeszłego roku bardzo jasno widać, że wygoda, czyli ta łatwość zarządzania infrastrukturą, brak konieczności dbania o nią we własnym zakresie, no to jest coś, co jest istotne dla naszych odbiorców. A drugi aspekt to jest oczywiście bezpieczeństwo. No więc korzystajmy umiejętnie z tej technologii, bo ona jest dla nas. Nie możemy tylko zapomnieć o wartościach, które nas otaczają, o tym, że jesteśmy firmami z Europy działającymi na tym rynku i myślmy o tym, jak my możemy z Europy prowadzić naszą ekspansję na różne kraje całego świata. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Ja też dziękuję i tak jak wspominał przed momentem nasz gość, Robert Paszkiewicz, możecie zerknąć i na jego profil LinkedInowy, gdzie i zapowiadał spotkanie i wierzę, że będzie podsumowywał też.
Tak będzie.
A wspominamy sobie OVHcloud i mówił przed momentem także Robert o tym, żeby myśleć europejsko i szukać skali, a to się wszystko zaczęło w Nowej Rudzie, mi bliskiej, bo przez góry do Bielawy, gdzie ja z kolei się urodziłem, ale myśląc tym, skąd jest wasz założyciel, jak ważna jest Polska w waszej układance?
Dla OVHcloud Polska jest istotnym miejscem, chociażby dlatego, że rodzina Klabów, która założyła OVHcloud, no właśnie stamtąd pochodzi, czyli stąd, od nas, z Polski.
No tak.
My z właścicielami rozmawiamy po polsku. Pan Henryk Klaba, absolwent Politechniki Warszawskiej, to jest też istotny rys historyczny, ale to jest coś, co się stało 21 lat temu. Natomiast dzisiaj region Europy Środkowo-Wschodniej jest widziany w OVHcloud we Francji jako szybko rosnący rynek, jako ten, który będzie właśnie stanowił o sile Europy w przyszłości. Stąd między innymi 4 lata temu strategiczna decyzja o uruchomieniu centrów danych. Jedno powstało w Londynie, drugie powstało we Frankfurcie, a trzecie powstało właśnie w Warszawie, a nie w jakimś innym miejscu na mapie Europy. I myślę, że to też pokazuje ten istotność, można powiedzieć, i ważność Polski, regionu Europy Środkowo-Wschodniej dla OVHcloud.
Danych jest coraz więcej, to naturalne, już nawet nie chcę wchodzić w kolejne miesiące, terabajty czy nawet kolejne skale. Natomiast co wam udaje się robić, żeby budując kolejne centra, przetwarzając jeszcze więcej danych, pilnować jednocześnie tego, żeby to było zgodne z tym, żeby zadbać o środowisko?
No właśnie, bardzo ważny punkt. Dziękuję za to pytanie.
On się rzadko na razie pojawia, ale zakładam, że na Best in Cloud 2022 pewnie będzie jeszcze częściej się pojawiał.
Myślę, że z pewnością. Dlaczego? Dlatego, że wszyscy musimy dbać o nasze środowisko naturalne, a akurat też jest tak, że rzeczywiście centra danych są istotnym konsumentem energii.
Ich ślady są widoczne, węglowe.
Dokładnie. I teraz co robi OVHcloud? Przede wszystkim, tak jak wspomniałem, od 2004 roku stosujemy chłodzenie cieczą w naszych centrach danych. Co to oznacza? To oznacza, że potrzebujemy bardzo mało energii.
Mówiąc już tak dla osób bardziej technologicznych, 9 W na 100 W zasilacza. Jeżeli ktoś zna współczynnik Power Usage Efficiency, to będzie wiedział, o co chodzi, ale to rzeczywiście w stosunku do standardu rynkowego 1,5, czasami nawet to PUE wynosi 2,0. Jest to bardzo dobry efekt i wszyscy dążą do tego, żeby ten współczynnik wynosił 1,0, czyli żeby była neutralność albo nawet mniejsza. Druga rzecz, my inwestujemy sami w różne odnawialne źródła energii, czyli na przykład farmy wiatrowe, po to, żeby również w 2025 roku osiągnąć neutralność węglową w naszym działaniu operacyjnym. Natomiast net zero jest zaplanowane na 2030 rok. Na przykład nasze całe centrum danych w Warszawie już w tej chwili jest zasilane z odnawialnych źródeł energii. Mamy wykupione specjalne certyfikaty, które dostarcza Polska Grupa Energetyczna. Natomiast dla nas to jest za mało. To jest taki pierwszy etap, natomiast my chcemy również inwestować w te odnawialne źródła energii po to, żeby od siebie coś dawać, żeby na rynku było jeszcze więcej odnawialnej energii, a nie tylko ta, która jest produkowana przez już kogoś wcześniej.
To pogadajmy jeszcze o przyszłości, ale w kontekście tego, jak ten rynek usług chmurowych może się zmieniać. Jak czujesz?
Powiem tak, odniosę się do raportu Eurostatu, który powiedział nam, że urośliśmy w ciągu ostatnich 2 lat z 11% firm, które korzystały z usług chmurowych, do 24%. Ktoś powie bardzo dobry wzrost, ale średnia europejska to już 36%, a Skandynawia osiąga 60-70%. No więc myślę, że wciąż przed nami bardzo dużo zmian, bardzo dużo pracy. To, co powinno nas wszystkich cieszyć, to droga, na którą weszliśmy. Powiedziałem, że wyszliśmy z tej strefy komfortu, weszliśmy do strefy wpływów. Nagle się okazało, że potrafimy korzystać z narzędzi chmurowych. Nagle się okazało, że potrafimy tak jak ten event robić w sposób online'owy. Nagle się okazało, że jesteśmy w stanie się adoptować do pewnych nowych sytuacji. I teraz oczywiście wszyscy tęsknimy, albo zdecydowana część społeczeństwa, można powiedzieć, że tęskni za tym poprzednim, normalnym światem, kiedy mogliśmy się spotkać na sali konferencyjnej, sali kinowej. Brakuje mi dzisiaj też tej publiczności.
No, zdecydowanie.
Ale technologia zostanie z nami.
Jasno.
Myślę, że to jest tak, że będziemy w stanie łączyć te dwa światy, powstanie pewna hybryda. Myślę, że to się już nie zatrzyma, abyśmy tylko umieli robić to w sposób rozważny, z pewnym przemyślunkiem, żebyśmy wiedzieli, dokąd chcemy pójść, dlatego że jest cienka linia w kontekście tych właśnie rozwiązań ze sztuczną inteligencją, uczeniem maszynowym. Nie może dojść do sytuacji, w której zapomnimy o tych pewnych naszych wartościach, którymi w życiu się kierujemy, tej etyce biznesowej w nowym rozdaniu.
Czyli rozważnie i romantycznie jednocześnie. Jak się uda.
Tak jest.
Bardzo dziękuję. I do zobaczenia.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.